Weronika przeciągnęła się leniwie, wpatrując się w sufit. Dzień zbliżał się ku końcowi, a mieszkanie pogrążało się w półmroku. Zza okna dochodził stłumiony szum samochodów przejeżdżających w oddali. Na zewnątrz panowała jesienna szaruga, liście, mokre od deszczu, lepiły się do chodników, a krople wody uderzały o parapet w rytmicznym, uspokajającym takcie. Weronika wstała z kanapy i skierowała się do kuchni. W powietrzu unosił się delikatny zapach ziołowej herbaty, którą właśnie przygotowała. To był jej codzienny rytuał, chwila spokoju, zanim Łukasz wróci z pracy. Mieli swoje ustalone zwyczaje, które z czasem stały się niemal rutyną. Weronika zawsze była w domu pierwsza. To ona przygotowywała kolację, planowała wspólne wieczory. Łukasz przychodził później, zmęczony, ale zwykle w dobrym humorze. Tego wieczoru, siedząc samotnie przy kuchennym stole, Weronika przeglądała stary album. Zdjęcia z ich ślubu, wakacji w górach, pierwszego mieszkania. W każdej fotografii widziała ich szczęście, tę iskrę, która kiedyś ich łączyła. Ale teraz, teraz ta iskra jakby zgasła. Czy to normalne po tylu latach małżeństwa? Czy każdy związek w końcu staje się rutyną? Gdy zbliżała się godzina dziewiętnasta, w drzwiach rozległo się znajome skrzypienie. Łukasz wszedł do mieszkania, energicznie zdejmując płaszcz i rozpinając marynarkę. Jego twarz była lekko zaczerwieniona od chłodu. Cześć, kochanie. Rzucił, wchodząc do kuchni. Weronika podniosła wzrok i uśmiechnęła się ciepło. Cześć. Jak minął dzień? Zapytała, podając mu kubek herbaty. W porządku. Trochę chaotycznie, ale nic, czego bym nie ogarnął, odpowiedział, siadając przy stole. A u ciebie? Weronika wzruszyła ramionami. Wiesz, jak to u mnie. Praca, zakupy, trochę sprzątania. Zrobiłam lasagna na kolację, mam nadzieję, że ci smakuje. Łukasz spojrzał na nią z wdzięcznością. Smakuje. Dzięki, że zawsze o wszystkim pamiętasz. Ja ostatnio żyję w takim biegu, że nawet nie wiem, co jem. Rozmowa toczyła się spokojnie. Mówili o codziennych sprawach, planach na weekend, drobnych remontach w mieszkaniu, kolejnym projekcie w pracy Łukasza. Weronika słuchała, ale gdzieś w głębi duszy czuła niepokój. Łukasz wydawał się obecny, ale tylko ciałem. Jego myśli były gdzieś indziej. Wieczorem, gdy siedzieli na kanapie, oglądając film, Weronika zerkała na męża. Zawsze lubiła te momenty, kiedy mogli spędzić czas razem. Ale teraz czuła, że coś się zmieniło. Łukasz co chwilę zerkał na telefon, a jego twarz przybierała dziwny wyraz, jakby czytał coś, czego nie chciał, by zobaczyła. Wszystko w porządku? Zapytała, próbując ukryć niepokój. Łukasz spojrzał na nią i szybko odłożył telefon. Tak, oczywiście.
Dlaczego pytasz? Po prostu, wydajesz się trochę nieswój ostatnio. Łukasz wzruszył ramionami. W pracy jest stresująco. To wszystko. Nie martw się, damy radę. Weronika nie drążyła tematu. Chciała wierzyć, że to tylko chwilowe. Kilka tygodni później sytuacja zaczęła się zmieniać. Łukasz wracał do domu coraz później, a jego telefon dzwonił częściej niż zwykle. Weronika zauważyła, że mąż stał się bardziej rozdrażniony. Unikał rozmów o wspólnych planach, a każde jej pytanie o pracę zbywał lakonicznie. Pewnego wieczoru, gdy Łukasz wrócił do domu blisko północy, Weronika nie wytrzymała. Łukasz, co się dzieje? Dlaczego wracasz tak późno? Zapytała, gdy tylko zamknął drzwi. Mówiłem ci, że mamy mnóstwo roboty w biurze. Musimy zamknąć projekt do końca miesiąca, odpowiedział, zdejmując buty. Jego ton był zmęczony, ale stanowczy. Zawsze miałeś dużo pracy, ale znajdowałeś czas dla mnie. Teraz ledwo się widzimy. Łukasz westchnął, jakby rozmawianie o tym było dla niego dodatkowym ciężarem. Weronika, proszę. Nie rób z tego problemu. To tylko kilka tygodni. Potem wszystko wróci do normy. Ale nic nie wracało do normy. Wręcz przeciwnie, Łukasz stawał się coraz bardziej obcy. Weronika próbowała znaleźć wytłumaczenie. Może naprawdę był zestresowany? Może potrzebował przestrzeni? Ale dlaczego unikał jej dotyku? Dlaczego nigdy nie zostawiał telefonu bez nadzoru? Jednego dnia postanowiła zaproponować wspólny weekendowy wyjazd. Co powiesz na weekend nad morzem? Tylko my dwoje. Oderwiemy się od wszystkiego, odpoczniemy, zaproponowała z nadzieją. Łukasz spojrzał na nią z lekkim uśmiechem, ale w jego oczach brakowało entuzjazmu. To dobry pomysł, ale nie teraz. Może za kilka miesięcy. Teraz naprawdę nie mogę. Weronika poczuła ukłucie w sercu. Za kilka miesięcy? Łukasz, kiedy ostatnio spędziliśmy czas razem? Tylko M Y. Mąż unikał jej wzroku. W jego milczeniu kryło się coś, czego Weronika nie potrafiła zrozumieć. Wiesz co? Muszę się przespać. Porozmawiamy jutro, powiedział, zostawiając ją w kuchni. Weronika patrzyła, jak odchodzi, i poczuła, że coś w niej pęka. Wiedziała, że ich małżeństwo zmierza w nieznanym kierunku, ale nie miała pojęcia, jak bardzo ich życie miało się zmienić. Dni mijały, a Weronika coraz częściej zostawała sama w mieszkaniu. Łukasz tłumaczył się pracą, delegacjami i spotkaniami z klientami, ale Weronika czuła, że coś jest nie tak. Czasami, gdy wracał, na jego ubraniach czuła zapach damskich perfum, subtelny, ale wyraźny.
Wieczory, które niegdyś spędzali razem, teraz były wypełnione ciszą. Łukasz wpatrywał się w telefon albo wychodził na długie spacery, twierdząc, że potrzebuje przewietrzyć głowę. Weronika zaczęła kwestionować wszystko, czy naprawdę była dobrą żoną? Czy mogła coś zrobić inaczej? Pewnego dnia, podczas sprzątania, przypadkiem natknęła się na paragon z luksusowej restauracji. Data wskazywała na dzień, w którym Łukasz rzekomo miał być w biurze do późna. Serce zabiło jej szybciej. Na odwrocie paragonu ktoś napisał odręcznie: dziękuję za cudowny wieczór. Weronika wpatrywała się w słowa, próbując zapanować nad narastającym niepokojem. Wieczorem, gdy Łukasz wrócił do domu, postanowiła porozmawiać. Łukasz, mogę cię o coś zapytać? Zaczęła, starając się brzmieć spokojnie. Jasne, o co chodzi? Zapytał, siadając przy stole i rozpinając mankiety koszuli. Znalazłam dziś paragon z restauracji. Chciałabym wiedzieć, z kim tam byłeś. Łukasz spojrzał na nią, a jego twarz stężała. Przez chwilę milczał, jakby próbował znaleźć odpowiednie słowa. To było spotkanie biznesowe, odpowiedział szybko. Klientka, z którą omawiałem projekt. Dlaczego w ogóle pytasz? Weronika zmarszczyła brwi. Spotkanie biznesowe z klientką w restauracji, podczas gdy twierdziłeś, że siedziałeś w biurze? Łukasz wzruszył ramionami. Nie chciałem cię martwić. Wiedziałem, żebyś to źle zrozumiała. To nic wielkiego, po prostu kolacja służbowa. Weronika poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Wiedziała, że Łukasz kłamie, ale nie miała dowodów, by go skonfrontować. Postanowiła nie drążyć tematu, przynajmniej na razie. Kilka dni później Weronika postanowiła sprawdzić telefon Łukasza. Czuła się winna, że posuwa się do takiego kroku, ale musiała poznać prawdę. Gdy mąż spał, cicho wstała i wzięła jego telefon z szafki nocnej. Wpisanie hasła okazało się łatwiejsze, niż się spodziewała, Łukasz nigdy nie był ostrożny z tego typu rzeczami. Zaczęła przeglądać wiadomości. Jej serce biło jak oszalałe, gdy natrafiła na czat z nieznaną kobietą. Rozmowy były pełne flirtu, a zdjęcia, które wysyłała ta osoba, wywołały u Weroniki mdłości. Jedna wiadomość szczególnie utkwiła jej w pamięci. Kochanie, nie mogę się doczekać, aż zaczniemy razem nowe życie. Nasze dziecko będzie miało wspaniałego ojca. Weronika upuściła telefon na podłogę, nie mogąc uwierzyć w to, co właśnie przeczytała. Wszystko zaczęło się układać w całość, późne powroty, unikanie rozmów, zapach perfum. Łukasz miał kochankę, a teraz spodziewał się z nią dziecka. Rano, gdy Łukasz szykował się do pracy, Weronika postanowiła skonfrontować się z nim. Łukasz, musimy porozmawiać, powiedziała, stając w drzwiach kuchni. Teraz. Spieszę się do biura, odpowiedział, unikając jej wzroku. Nie kłam.
Wiem o wszystkim. Przeczytałam twoje wiadomości, powiedziała stanowczo, próbując ukryć łamiący się głos. Łukasz zamarł. Przez chwilę patrzył na nią, jakby zastanawiał się, jak wybrnąć z sytuacji. Nie miałem wyboru, Weronika. Duszę się z tobą w tym bagnie. Chcę żyć. Wyrzucił z siebie w końcu. Znalazłem kogoś, kto mnie rozumie, kto daje mi szczęście. Weronika patrzyła na niego z niedowierzaniem. Szczęście? Ty nazywasz to szczęściem? Zdradą? Porzuceniem mnie dla jakiejś dziewczyny? To nie twoja sprawa. Wszystko między nami już dawno się skończyło. Po prostu tego nie zauważyłaś. Łukasz odwrócił się na pięcie i wyszedł z mieszkania, zostawiając Weronikę samą z jej łzami i bólem. Po dramatycznym odejściu Łukasza, Weronika czuła, że jej świat się rozpadł. Przez pierwsze dni funkcjonowała jak w transie, wstawała rano, robiła podstawowe czynności, ale każda z nich przypominała jej, że została sama. W mieszkaniu unosił się zapach Łukasza, a jego rzeczy wciąż były porozrzucane po ich wspólnej przestrzeni. Każdy przedmiot, kubek, książka, nawet puste miejsce przy stole, przypominał o zdradzie i upokorzeniu. Wieczorem, kiedy zasypiała, cisza była najgorsza. Zawsze słyszała oddech męża obok siebie, a teraz miała wrażenie, że ta cisza ją dusi. Jednak najgorsze miało dopiero nadejść. Kilka dni później Weronika postanowiła zajrzeć do ich wspólnego konta bankowego, by upewnić się, że ma wystarczająco pieniędzy na rachunki. Gdy zalogowała się na swoje konto, serce podeszło jej do gardła, saldo wynosiło zero złotych. Wszystkie oszczędności, które odkładali przez lata, zniknęły. Chwyciła telefon i wybrała numer Łukasza. Odebrał dopiero po kilku sygnałach. Łukasz, gdzie są nasze pieniądze? Zapytała, ledwo panując nad łzami. Moje pieniądze, odpowiedział spokojnym tonem, który doprowadził Weronikę do furii. Włożyłem w to konto tyle samo, co ty. Potrzebuję ich teraz na nowy start. Ty sobie poradzisz. Poradzę sobie? Zabrałeś wszystko. Co ja mam teraz zrobić? Krzyknęła, czując, jak narasta w niej wściekłość. To już nie mój problem, Weronika. Przestań dramatyzować, powiedział, zanim się rozłączył. Weronika spojrzała na telefon, nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. Zrozumiała, że Łukasz nie tylko ją zdradził, ale również zostawił ją bez środków do życia. Była sama, bez pieniędzy, z długami do spłacenia.
Musiała działać, ale najpierw musiała przetrwać to piekło. Kiedy początkowy szok minął, w Weronice zaczęła budzić się determinacja. Nie zamierzała pozwolić, by Łukasz po prostu odszedł, zostawiając ją z niczym. Zamiast płakać i użalać się nad sobą, postanowiła działać. Pierwszym krokiem było zabezpieczenie tego, co jeszcze miała. Przede wszystkim zmieniła zamki w drzwiach, aby Łukasz nie mógł wrócić i zabrać więcej rzeczy. Następnie zasięgnęła porady prawnika. Dowiedziała się, że wspólne konto bankowe teoretycznie powinno być dzielone między małżonków, ale skoro pieniądze zostały już wypłacone, odzyskanie ich mogło być trudne. To długa droga, ale możemy spróbować dochodzić swoich praw w sądzie, powiedział adwokat, patrząc na nią z wyrazem współczucia. Jednak najpierw musimy zgromadzić dowody na to, że środki zostały wykorzystane niezgodnie z przeznaczeniem. Weronika czuła, że każda decyzja, którą teraz podejmie, musi być przemyślana. Nie mogła pozwolić, by emocje przejęły nad nią kontrolę. Chociaż serce jej krwawiło, a myśli o Łukaszu i jego kochance wywoływały w niej gniew, postanowiła działać z rozwagą. W międzyczasie zaczęła obserwować Łukasza. Wiedziała, że jest związany z nową kobietą, ale chciała dowiedzieć się więcej, gdzie mieszka, z kim przebywa, jak wydaje ich wspólne pieniądze. Nie chodziło już tylko o zemstę. Chciała odzyskać poczucie kontroli nad swoim życiem i upewnić się, że Łukasz nie ujdzie bezkarnie za swoje czyny. Pewnego dnia, siedząc w kawiarni niedaleko biura Łukasza, zauważyła go wychodzącego z młodą kobietą. Miała długie, falujące włosy, wyglądała na znacznie młodszą i trzymała się za brzuch w wyraźnym geście chroniącym ciążę. Weronika poczuła, jak w jej żołądku zaciska się żelazny uchwyt gniewu. Oto mężczyzna, który obiecywał jej miłość na całe życie, teraz cieszył się chwilami szczęścia z inną, zostawiając ją z długami i złamanym sercem. Nie pozwolę, żeby to tak się skończyło, pomyślała, zaciskając pięści. W głowie zaczęły kiełkować pierwsze pomysły na to, jak odzyskać to, co jej się należy i jednocześnie pokazać Łukaszowi, że popełnił największy błąd swojego życia. Weronika spędziła kolejne dni na analizowaniu swojej sytuacji i planowaniu kolejnych kroków. Wiedziała, że zemsta na Łukaszu musi być precyzyjnie zaplanowana i przeprowadzona w taki sposób, by nie tylko odzyskać to, co jej odebrał, ale także dać mu do zrozumienia, że nie jest osobą, którą można bezkarnie wykorzystać i porzucić. Pierwszym krokiem było zebranie informacji. Z pomocą swojego prawnika zaczęła analizować wszystkie wyciągi bankowe i transakcje Łukasza. Zauważyła, że dużą część pieniędzy z ich wspólnego konta wydał na luksusowe zakupy, w tym biżuterię, restauracje i drogie ubrania.
Jedno z większych przelewów trafiło na konto nowej partnerki Łukasza. To był kluczowy dowód, który mogła wykorzystać w sądzie. To naruszenie wspólnoty majątkowej, stwierdził jej prawnik z powagą. Jeśli udowodnimy, że pieniądze zostały wydane na osobiste korzyści niezwiązane z waszym małżeństwem, masz dużą szansę na wygraną w sądzie. Równocześnie Weronika zaczęła zbierać informacje o nowej kobiecie w życiu Łukasza. Przez przypadek dowiedziała się, że pracowała jako asystentka w firmie, w której Łukasz był zatrudniony. To wyjaśniało ich częste spotkania po pracy. Weronika czuła, jak gniew w niej narasta, ale zamiast działać impulsywnie, postanowiła czekać na odpowiedni moment. Pewnego dnia udało jej się zdobyć adres, pod którym teraz mieszkał Łukasz z kochanką. Było to małe, ale nowocześnie urządzone mieszkanie na obrzeżach miasta. Przypadkiem zauważyła, jak Łukasz wsiada do drogiego samochodu, który prawdopodobnie kupił za ich wspólne oszczędności. Widok ten utwierdził ją w przekonaniu, że nie może pozwolić mu uciec z konsekwencjami. Jeszcze nie wiesz, Łukaszu, co cię czeka, pomyślała, zapisując szczegóły w swoim notatniku. Weronika postanowiła, że jej pierwszym ruchem będzie zniszczenie reputacji Łukasza. Skontaktowała się z kilkoma byłymi kolegami z pracy swojego męża, w tym z jego dawnym przełożonym. Podczas rozmowy Weronika subtelnie zasugerowała, że Łukasz używał firmowych zasobów do załatwiania osobistych spraw, w tym spotkań z kochanką. Chciałam tylko wyjaśnić pewną sytuację, powiedziała, próbując zabrzmieć niewinnie. Może się mylę, ale słyszałam, że Łukasz często korzystał z firmowego auta poza godzinami pracy. Chyba nie powinien tego robić. Przełożony Łukasza, wyraźnie zaskoczony, obiecał sprawdzić sprawę. Kilka dni później Weronika usłyszała, że Łukasz został wezwany na rozmowę dyscyplinarną. Choć nie miała pewności, jak zakończy się ta sytuacja, wiedziała, że jej działania zaczynają przynosić efekty. W międzyczasie zaczęła przygotowywać swoją sprawę sądową. Prawnik pomógł jej zgromadzić wszystkie dowody, w tym wiadomości i transakcje finansowe. Weronika czuła, że jej pozycja jest coraz silniejsza. Nie ograniczała się jednak tylko do prawnych działań. Chciała, żeby Łukasz poczuł, jak to jest stracić kontrolę nad swoim życiem. Z pomocą znajomej zdobyła numer telefonu kochanki Łukasza i wysłała jej anonimową wiadomość. Wiesz, że Łukasz odebrał pieniądze swojej żonie, by opłacić wasze życie? Uważaj, bo kto raz zdradza, zdradzi i drugi raz. Nie miała pewności, jak zareaguje młoda kobieta, ale wiedziała, że wprowadzenie niepewności do ich związku to krok we właściwą stronę. Weronika czuła, że odzyskuje kontrolę nad swoim życiem. Jej cel był jasny, nie tylko odzyskać swoje pieniądze, ale też zniszczyć życie, które Łukasz zbudował na jej krzywdzie. Zemsta nabierała rozpędu, a Weronika wiedziała, że to dopiero początek. Działania Weroniki zaczynały przynosić efekty.
Łukasz, który jeszcze niedawno cieszył się spokojnym życiem z nową partnerką, zaczął doświadczać trudności. Najpierw przyszedł cios w pracy, jego przełożeni, po przeprowadzeniu wewnętrznego śledztwa, zdecydowali się rozwiązać z nim umowę. Oficjalny powód? Nadużywanie firmowych zasobów i konflikt interesów. Łukasz wrócił do mieszkania wściekły i zdezorientowany. Jego młoda kochanka, Paulina, zauważyła, że coś jest nie tak. Co się stało? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha, zapytała, podchodząc do niego z troską. Zwolnili mnie z pracy, odpowiedział krótko, rzucając teczkę na kanapę. Podobno ktoś doniósł, że używałem firmowych zasobów niezgodnie z przeznaczeniem. Paulina spojrzała na niego z mieszanką zdziwienia i złości. I co teraz? Jak zamierzasz nas utrzymać? Przecież mamy dziecko w drodze. Łukasz zacisnął zęby, próbując powstrzymać narastającą frustrację. To chwilowe. Znajdę coś nowego. Nie dramatyzuj. Paulina jednak nie była przekonana. Coraz częściej zaczynała zauważać, że Łukasz nie jest tak idealnym partnerem, jak się jej wydawało. Zaczęły się drobne sprzeczki, które z każdym dniem narastały. Weronika doskonale zdawała sobie sprawę, że napięcie między nimi rośnie, co tylko napędzało jej determinację. Weronika czekała na kolejny ruch. Wiedziała, że cios w jego finanse i reputację to dopiero początek. Tymczasem pracowała nad kolejnym planem, takim, który miał wstrząsnąć życiem Łukasza jeszcze mocniej. Weronika postanowiła pójść krok dalej. Wiedziała, że klucz do zniszczenia związku Łukasza i Pauliny leży w ujawnieniu prawdy o tym, jakim człowiekiem jest Łukasz. Z pomocą prawnika i znajomych zebrała wszystkie dowody na jego manipulacje, zdrady i finansowe machlujki. Weronika wysłała Paulinie paczkę z dokumentami, w której znajdowały się wyciągi z kont bankowych, pokazujące, jak Łukasz wydawał pieniądze na luksusy, nie zważając na ich wspólne zobowiązania. Kopie wiadomości, które wysyłał do innych kobiet w czasie ich związku. List, w którym szczegółowo opisała, jak Łukasz porzucił ją z długami, zabrał wszystkie oszczędności i zostawił ją bez środków do życia. Paulina otrzymała paczkę pewnego wieczoru, gdy Łukasz był poza domem. Z każdym kolejnym przeczytanym dokumentem czuła, jak jej zaufanie do partnera rozpada się na kawałki. Kiedy Łukasz wrócił, zastał Paulinę wściekłą i roztrzesioną. Co to ma być, Łukasz? Krzyknęła, rzucając mu dokumenty pod nogi. To prawda? Okradłeś swoją żonę, żeby mnie utrzymać? I flirtowałeś z innymi kobietami? Łukasz próbował zaprzeczać, ale dowody były zbyt mocne. Paulina nie chciała go słuchać. Wyrzuciła go z mieszkania tego samego wieczoru, nie zważając na jego tłumaczenia i obietnice poprawy. Łukasz znalazł się na ulicy.
Bez pracy, bez domu, bez wsparcia. Każda decyzja, którą podjął, doprowadziła go do tego momentu. Weronika, obserwując wszystko z boku, czuła satysfakcję, ale wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Weronika czuła, że jej działania zaczynają przynosić ostateczny efekt. Widziała, jak Łukasz, który kiedyś z pogardą patrzył na nią, staje się cieniem samego siebie. Jednak wciąż czuła, że potrzebuje zrobić jeszcze jeden krok, by zakończyć tę historię. Dzięki wsparciu prawnika udało się jej złożyć pozew sądowy, w którym domagała się zwrotu środków zabranych ze wspólnego konta. Dowody finansowe, które zgromadziła, były wystarczające, by zmusić Łukasza do stawienia się przed sądem. W międzyczasie Weronika zaczęła układać swoje życie na nowo. Zaczęła pracować nad sobą, zapisała się na kursy rozwoju osobistego, zaczęła ćwiczyć jogę i wróciła do pasji, które porzuciła w trakcie małżeństwa. Z każdym dniem czuła, że staje się silniejsza i bardziej niezależna. Podczas rozprawy Łukasz wyglądał jak wrak człowieka. Stracił pracę, Paulinę i swoje pozorne poczucie kontroli nad życiem. Sędzia, widząc wyraźne dowody, wydał wyrok nakazujący zwrot części pieniędzy Weronice oraz spłatę długów, które Łukasz zaciągnął na ich wspólne konto. Po rozprawie Łukasz próbował podejść do Weroniki. Posłuchaj. Wiem, że popełniłem błędy, ale może moglibyśmy jakoś się dogadać? Nie musimy walczyć, powiedział, próbując brzmieć przekonująco. Weronika spojrzała na niego z chłodem w oczach. Dogadać? Po tym wszystkim, co zrobiłeś? Nie ma o czym mówić, Łukaszu. Każdy z nas pójdzie teraz swoją drogą. Ty masz swoje bagno, ja mam nowe życie. Te słowa zakończyły ich rozmowę na dobre. Kilka miesięcy później Weronika czuła, że odzyskała swoje życie. Dzięki odzyskanym środkom mogła pozwolić sobie na realizację marzenia, które zawsze odkładała na później, otwarcia małego sklepu z rękodziełem. Praca dawała jej satysfakcję, a kontakt z ludźmi przypomniał jej, jaką jest wartościową osobą. Łukasz, pozostawiony sam sobie, musiał zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Paulina odmówiła mu kontaktu z dzieckiem, a jego długi wciąż narastały. Był zmuszony wyprowadzić się do wynajmowanego, ciasnego mieszkania i zacząć od nowa, tym razem bez niczyjego wsparcia. Weronika, stojąc na progu swojego nowego życia, czuła dumę z tego, co osiągnęła. Zemsta nie była jej jedynym celem, chodziło o to, by pokazać sobie samej, że jest silna i niezależna. Każdy krok, który zrobiła, utwierdził ją w przekonaniu, że potrafi poradzić sobie z każdym wyzwaniem. Wieczorem, siedząc przy kominku w swoim nowym domu, napisała w swoim dzienniku. Duszę się z tobą w tym bagnie, chcę żyć, powiedział mi kiedyś Łukasz. Dziś wiem, że to ja byłam tą, która musiała się wydostać. I żyję. Teraz naprawdę.